Cześć kochani, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Top Model Seniorzy. Tutaj widzicie, nasza Krystyna się troszeczkę przypaliła, robiąc jakieś bułki, hamburgery, coś takiego na grillu, także w ogóle wyjmiemy to tutaj. Jak już tak się dziewczyna poświęciła, czy to jest jeszcze dobre, tak, 7 godzin, to zawołajmy wszystkich na posiłek, zjedzmy ten posiłek, który prawie przypłaciła Krystyna życiem, a ja w tym czasie będę Wam ogłaszała, kto zajął które miejsce w Waszym ostatnim głosowaniu. I tak w dzisiejszym odcinku będziemy mieć dwa miejsca ex aequo, ponieważ tyle samo głosów na pierwszym miejscu mieli tym razem Henryk, który ostatnio otrzymał minusa, także postanowiliście ochronić Henryka i tym razem Henryk był na miejscu pierwszym, także smacznego Henryk, gratulacje. I tutaj kolejna osoba na pierwszym miejscu to również Bożena. Bożena Nicpoń, no patrzcie, komórki zamiast jedzenia. Tak, także Bożena na miejscu drugim, też również smacznego i serdeczne gratulacje dla Bożeny. Miejsce drugie również będzie ex aequo, ponieważ też dwie osoby zajęły to samo miejsce z tą samą liczbą głosów i po pierwsze Maria, która też tutaj siedzi, tutaj sobie je swojego hamburgera, więc gratulacje dla Marii, smacznego Maria, pokaż się trochę z przodu. O właśnie, także to jest właśnie nasza Maria. I miejsce również drugie, ten sam wynik, Aniela. Anielę mamy tutaj, niestety się już przy barze nie zmieściła, więc sama sobie siedzi tutaj i pałaszuje hamburgera. Smacznego, gratulacje. No i zostały nam dwa ostatnie miejsca, czyli po pierwsze Antoni, znaczy jeszcze wam nie mówię, które jest które, mamy tak Antoni i druga osoba, która jeszcze nie zna swojego wyniku, no to właśnie Krystyna. Także przypadek, że siedli po prostu razem, ponieważ to właśnie między nimi będzie się toczyła. Siadaj Krystyna, siadaj, usiądź jeszcze, nie idź po tą wodę. Siadaj. No dzięki. Tak, także między nimi będzie się toczyła ta ostatnia walka i mówię wam, kto miał miejsce ostatnie i odpada, a kto miał miejsce przedostatnie i dostaje minusa. Przypominam, dwa minusy oznaczają opuszczenie programu. Tak, także miejsce przedostatnie dzisiaj to Antoni, słuchajcie, także Antoni na razie jest bezpieczny z jednym minusem, także gratulacje dla Antoniego, jakby nie patrzeć, bo po prostu nie odpada, a odpada dzisiaj Krystyna, która miała głosów naprawdę malutko, więc no niestety tak to wyszło, także Krystyna, z tobą się już żegnamy, taką minę ma, powiem wam, średnio przyjazną przez to poparzenie, no ale zobaczcie, Zniesmaczenie jest. Tak, także z Krystyną się już żegnamy. Za chwilę z wami się widzę na sesji. Dzisiaj sesja w barze, także trochę sobie tam coś może pojemy, potańczymy czy coś takiego. No i oczywiście porobimy zdjęcia, także widzimy się za chwilę w barze. Także jesteśmy już na miejscu, widzicie, nasi tutaj, drodzy Państwo, już się rozchodzą, ponieważ chce im się siku. No nie, krew mnie zaleje. Tutaj przygotowałam wcześniej dużo jedzenia i niestety jedzenie zniknęło, więc zaraz tutaj dołożę. Tylko pokażę Wam co, gdzie i jak, więc no tutaj się po prostu wchodzi. Tutaj jest taki, powiedzmy, szwedzki stół, tylko nie wiem dlaczego nie da się tutaj nic z tym zrobić. Zaraz tam dołożę tego jedzenia, zobaczymy. Tutaj taki mini bar, tutaj sala do, taki parkiet do tańczenia. Bardzo mi się podobają właśnie tutaj te manekiny, które już tutaj były. Tutaj taki kącik, gdzie można usiąść, coś zjeść. Strasznie mi się podoba, tak właśnie. No tak myślę, że pasuje do tych naszych dziadziusiów. Tutaj taka sala u góry, tu można posłuchać jakiegoś tam kabaretu, jakichś muzyków, też usiąść tutaj można. Bądź tutaj wyjść też na taras, pooddychać świeżym powietrzem. Tak, także tutaj jest przejście i to chyba tyle. Czy jeszcze jest coś wyżej? Jest taki mini tarasik u góry. Także to już wszystko, jeżeli chodzi o ten lokal. Także ja tutaj spróbuję to jedzenie właśnie dołożyć, bo chciałam, żeby sobie zjedli coś, zanim zajmą się pracą, zdjęciami, wiecie. No i jestem, wróciłam, tam nasi uczestnicy idą skorzystać z toalety. Tak, są toalety, bo już się przestraszyłam. Tutaj widzę, ktoś zamawia już drinki, więc o Jezus, nie przebrani, <laughs> nie przebrani, więc może od razu taką mini prezentację zrobimy. Maria idzie siku, no to nie, to na razie odpuścimy jej. Antoni też, Henryk tutaj, <laughs> więc Henryk, ściągaj ten dres i przebierz się w strój oficjalny. To będzie ten strój, więc pokaż się. O właśnie, Henryk taki dzisiaj elegancki. Tutaj mamy Anielę Piętkę, więc Aniela też przebieraj się strój taki właśnie oficjalny i kobiety mają też dzisiaj nieco inne fryzury, więc no te są takie, no powiedzmy, że siwe. No następnie mamy tam Bożenę, widzę tutaj Bożenę stoi i Bożena też niech zmieni strój, a tam tak podryguje trochę, niech zmieni strój na swój dzisiejszy taki elegancki imprezowy. No niech sobie potańczy dziewczyna, jak tak bardzo chce. No nie kręcisz się, kręcisz. O, i tak dzisiaj wygląda, słuchajcie, Bożena. Myślę, że ładnie. I Maria wysika się, tak, idzie po drinka, więc w tym czasie zmienimy strój naszej Marii. I Maria jest tutaj, tak, inna fryzura. No i oczywiście sukienka imprezowa. I kto nam jeszcze tutaj został? Antoni. Także Antoni też niech się przebierze. Tak bardzo elegancko w garniturze. Więc tutaj zawołamy ich, żeby tutaj sobie coś wzięli. Nikt nie jest głodny, słuchajcie.
No nie są za bardzo głodni, ale każdemu coś damy. Może zaczniemy od Marii. Maria, proszę tutaj bardzo, klasyczną babeczkę waniliową. Następnie Antoni, kurczak pieczony. Henryk. Dla Henryka wybierzemy tutaj coś takiego obrzydliwego jak pająk koktajl z krewetek z solą i pieprzem. Więc niech weźmie sobie porcję. Następnie Aniela piątka i dla Anieli damy coś takiego łosoś zapiekany w ziołach. I dla naszej Bożeny, która nam została, może coś z tej półki. Łosoś to może już nie. Tutaj co mamy? Rybne taco, zapiekanka z taką. Ładnie ta zapiekanka wygląda, więc może zapiekankę. Więc wszyscy tutaj nasi, no większość tutaj się zgromadziła przy takim tutaj stoliczku. Czy to jest, słuchajcie, do czekolady? Napełnij fontannę czekoladą, tak, jak najbardziej. Tylko może nie Bożena, bo Bożena była... Aha, myślałam, że już... O, już nalała, tak, więc super. Czy ty już nie jesz, Mario? Maria już chyba się najadła, więc możesz sobie wziąć tutaj też truskawkę w czekoladzie. W ogóle widzicie, tutaj taka jest mini prywatna impreza dla naszych uczestników. Także bardzo, bardzo fajnie, cieszę się. Tutaj widzę jakiś parking też nawet, parking, słuchajcie, fajnie to wygląda. No, także jak sobie tutaj nasi goście pojedzą, to będziemy zaczynać z tymi zdjęciami. Także impreza trwa dalej, jak widzicie, już prawie wszyscy pojedli, także jeszcze tutaj Bożena została, więc no dzisiejsze pary robimy. Czy Maria coś jeszcze je? Nie, rozmawia i tak sobie gibie się. Tu jakiegoś dziadziusia, widzicie, poznała. Jak tam się, dziadziusiu, nazywasz? Stop. Zobaczmy. Z wąsem. Nazywa się Denis Kim. Okej. <laughs> Więc może pierwszą naszą, nie wiem, jak to rozegramy. Może tutaj poprosimy... Co tak chodzisz na paluszkach, Henryk? Chce ci się siku, więc dlaczego nie pójdziesz? Niewyspany też jesteś. To może się szybko zdrzemniesz tutaj. Zobaczymy, czy reszta naszych uczestników też jest śpiąca. Tak po troszeczku są, więc no nie wiem. Zaczniemy najpierw od Marii Kosoń. Maria Kosoń, co tam jesteś smutna? Jest wszystko z tobą okej, więc Maria może podejść tutaj i nasz Antoni też podejść tutaj. No i będziemy robić pierwsze zdjęcie. Więc są już tutaj. I zaczniemy może właśnie, niech Antoni pierwszy zrobi zdjęcie naszej Marii. Przez te fryzury będą mi się dzisiaj troszeczkę mylili. Mam nadzieję, że Wam nie za bardzo, ponieważ wiadomo, Wasze głosy tutaj są bardzo ważne. I mamy pierwsze zdjęcie. Tam jest ktoś w tle, ale słuchajcie, ładnie to wygląda, więc obrócimy zdjęcie, zrobimy może całej Marii, żeby było widać, w co jest ubrana. Także naprawdę ślicznie tutaj jest w tym barze i bardzo mi się podoba, więc robimy zdjęcia dla Marii. No tak, także 5 razy oczywiście standardowo. I dziękujemy bardzo Antoniemu, że nam pomógł. No i teraz z kolei klikniemy na Marię i Maria niech zrobi zdjęcie Simowi Antoni.
I już zrobiła, <laughs> więc bardzo szybko. Także tak się zaprezentował. Z tej strony takie ręce rozłożone. Może tak go bardziej zbliżymy, o, żeby było widać. Trochę ciemno, ale no nic się na to nie poradzi, także też zdjęcia dla naszego Antoniego. Ktoś tam z tyłu, jakbyście się przyjrzeli, w drzwiach biegnie, także tak się akurat załapał mistrz drugiego planu. Dobrze, także tej parze już dziękujemy, tam gdzieś niech sobie idą gdzie chcą. Henryk śpi. A dlaczego nie poszedłeś siku? Niech pójdzie najpierw. Czy tutaj w ogóle nie można dojść, czy co? Przecież oni tutaj byli. Niech idzie. I się później zdrzemnie. Tak, więc na razie Henrykowi odpuścimy, a zaprosimy naszą Anielę. Może pójdziemy teraz gdzieś właśnie na górę. Tu, o, może właśnie tutaj jest bardzo ładnie. Więc zawołamy Anielę tutaj, podejdź tutaj i Bożenę. Także dziewczyny sobie zrobią dzisiaj zdjęcie nawzajem. I mamy już Anielę na miejscu z jakimś drineczkiem. I Bożena też się zbliża, więc Bożena, startuj z robieniem zdjęcia swojej koleżance Anieli. I mamy to więc pierwsze zdjęcie właśnie takie, to jest Aniela, jeżeli nie poznajecie przez nową fryzurę, także może troszeczkę oddalimy. No i tak się właśnie dzisiaj zaprezentowała na zdjęciu, także taką ma sukienkę, widzicie, z lekką koronką. I tyle, co Wam <laughs> mogę powiedzieć. A teraz poprosimy właśnie Anielę, żeby zrobiła zdjęcie Simowi Bożena. Także widzicie, współpraca w drużynie być musi. O, jak pięknie, tam z tyłu wyszło i ten stoliczek, i tam z tyłu miasto, także ja tutaj oczywiście nikogo nie chcę faworyzować, od razu mówię, po prostu jak wypadnie, tak wypadnie, tu gdzieś ich przysyłam, także nie ingeruję w to jakoś bardzo. No, po prostu chciałam, żeby nie byli tak bardzo przy sobie tam na dole w tym kąciku, no bo wiecie, zobaczymy, no nie żeby nie wchodzili po prostu sobie wzajemnie w drogę. To mi się, słuchajcie, tak podoba, te fontanny kolorowe, no po prostu to jest przepiękne. Bardzo ładnie to wygląda. I tak, Henryk, Henryk, Henryk. Wciąż troszeczkę niewyspany, więc dobra, co ty? Przyszła tutaj nasza Krystyna, właśnie patrzę, co jest grane. Bez butów, słuchajcie, więc może tutaj ktoś z nią zagada. Dziewczyny, tu z nią zagadajcie. Pochwal szczerze. Tutaj Antoni niech tutaj też coś zrobi dla niej. Popraw humor. No, także pogadajcie sobie z Krystyną, bo pewnie jest jej trochę przykro, że odpadła, ale widać, że nie jest jakoś bardzo smutna. Tu jacyś kolejni dziadziusiowie, słuchajcie, siedzą. Zobaczymy, jak ona się nazywa. Weronika Adamiec. A tutaj Stefan Gąsienica. No tak, skądś wiedziałam, że kojarzy mi się ta twarz, <laughs> więc widzę, że też tam sobie z nimi zaczyna chyba rozmawiać, także bardzo fajnie, że jest taka integracja.
I okazało się, że cecha Weroniki tutaj tej to jest wredna, więc w sumie nie wiem, czy chcę się z nią <laughs> przyjaźnić, w sensie moi simowie. Henryk, Henryk. Dobra, jesteś już w miarę wyspany. Więc Henryk tutaj siedzi. No i może dla Henryka zrobimy takie zdjęcie właśnie, żeby widać było ludzi w tle, w sensie takim, że widać, że chłopak imprezuje. Więc to nie wiem, może Maria... Nie, Maria rozmawia, to kogoś tutaj zagadamy, kto ma czas. Może Aniela? Nie, no i Henryk sobie w sumie poszedł do baru, więc sam zadecydował, że zmienia lokalizację, więc zrób zdjęcie Simowi Henryk, gdzie tam poszedł tutaj do baru. O, i tłuką się drinki, kto za to zapłaci, ja się pytam. I mamy zdjęcie Henryka, tam widać jakichś też ludzi, seniorów. To jest chyba taki klub dla seniorów, więc niech oni na tym zdjęciu będą, żeby właśnie było widać, że to jest taka impreza, że coś tam się dzieje, że to nie jest tylko takie zdjęcie, także taki Henryk dostał bonus po tym przebudzeniu, że seniorzy się zeszli. No i ma tło, także dziękujemy, okej. Tutaj mamy jeszcze jakieś jedzonka. Zobaczymy, czy ktoś jest głodny. No, Aniela też jest trochę senna, więc niech idzie. Zobaczymy, czy ktoś by ktoś coś chciał zjeść. Trochę może Aniela. Nie za bardzo, ale niech zje, więc sernik z SimCity. O, jak śmiesznie. Chciałabym pograć, słuchajcie, w SimCity. Dajcie mi znać, czy chcielibyście zobaczyć taki odcinek. Oczywiście nie w tym miesiącu i może nie w przyszłym, bo nie mam, musiałabym kupić, ale w sumie pograłabym, bo kiedyś mi się bardzo ta gra podobała. Antoni wcale nie jest głodny, Henryk też nie za bardzo, Aniela w ogóle i Bożena też nie, Bożena siku, leć, skorzystaj. Także słuchajcie, myślę, że to będzie wszystko, jeżeli chodzi o tą imprezę. Niech tutaj sobie jeszcze tutaj właśnie potańczą. Ja powieszę zdjęcia i już Wam pokażę, żebyście wiedzieli, na kogo głosować, kto jak wyszedł. Tak, także już Wam pokazuję, jak wyszły te zdjęcia. Tutaj od lewej mamy po pierwsze naszą Marię Kosoń, także tutaj możecie sobie zobaczyć w lewym rogu właśnie Marię. I słuchajcie, większość zdjęć wyszła bardzo niewyraźnych. Nie wiem, dlaczego tak się stało. Udało mi się jakieś pojedyncze znaleźć, ale ogólnie trochę katastrofa dzisiaj. Następnie mamy Antoniego Małka, więc przesuwamy się. Antoni Małek tutaj. No i w lewym dolnym rogu możecie zobaczyć. Następnie mamy Henryka, więc Henryk tutaj na zdjęciu i też Henryka sobie zobaczcie, jego profilowe powiedzmy. Następnie Aniela Piętka tu jako przedostatnia i ostatnia to jest Bożena Nicpoń. Także to są nasi kandydaci. Pamiętajcie, żeby głosować na waszych ulubieńców, na waszych faworytów. To wszystko od was zależy, kto będzie w kolejnym odcinku, a kto nie. Przypominam, że minusa mają obaj nasi mężczyźni, czyli i Antoni, i Henryk, ale to jeszcze niczego nie przesądza, także wszystko w waszych rękach. I tutaj też mam przygotowane dla was, już wam pokazuję.
Że oprócz tego, że zdjęcia wyszły niewyraźne, to jeszcze część zdjęć była z tym krasnalem. I jak widzę tego krasnala, to mam ochotę go złapać i trzasnąć po prostu, że tak psuje zdjęcia, co to ma być. <laughs> Także to tyle. Przypominam Wam o głosach, możecie głosować więcej niż jeden raz. I widzimy się już niedługo, a w ogóle to następny film jutro, bo przypominam, że we wrześniu filmy raczej codziennie, ponieważ już wracam do pełni sił, także od jutra na pewno, od dzisiaj właściwie już od wczoraj startujemy z filmami bez żadnych przerw. Także dziękuję Wam za uwagę. Jeszcze raz namawiam do głosowania na Waszych ulubieńców i do zobaczenia. Cześć!